Odczepiony. I już jest ciągnik bez tura. Ale nie obeszło się bez strat, bo tą rurkę przykręciłem za lekko i mi się wysunęła, a jak się wysunęła, to poleciała na ciągnik i trafiła niestety w lampę. Także lampa pewnie będzie klosz do wymiany. Nie zdążyłem wczoraj tej redlicy do sadzarki założyć. Dzisiaj muszę to zrobić. Dzisiaj mamy 13 maja. Odczepiam opryskiwacz, podczepiam sadzarkę. Muszę też wycinarkę odczepić od 60 i podczepić przyczepę. No, wczoraj sobie dużo podszykowałem, ale jeszcze sporo na dzisiaj zostało. Wczoraj do późna w nocy pryskałem, do 21:30, ale na chwasty już mam opryskane wszystko. Teraz jeszcze dzisiaj 4 opryskiwacze, zrobić ochronę plus regulację, bo tego nie można łączyć. Dlatego mi zależało, żeby wczoraj skończyć. Tamta uszczelka chyba coś od początku była zła, bo teraz nawet ładniej pali, jak jest ta nowa. Coś chyba kompresja uciekała z lekka. Trzeba maszynę przesmarować, redlicę przykręcić. Trzydziestka z sadzarką naszykowana. Teraz czas się zabrać za 60.
Piesy pędzą. Maniek! Hej! Maniek? Ty też przyjechałeś? Nie denerwuj się. No, Maniek, zobacz tam. No, patrz. No tam, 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 tam. No nie tu, tam, tam, tam. No, zobacz, skacz, skacz! Maniek, skacz! Nie tu, tam, tam skacz, tam skacz, Maniek! Maniek! Zuch!
Dlaczego przyjechałem agregatem? Ponieważ ta ziemia jest taka ussana jakoś i coś nam się zdaje, że te ziemniaki nie będą miały tam miejsca, żeby rosły. Znaczy nie będą mogły zrobić sobie miejsca i będą wychodziły. No i teraz w sumie będziemy mieć porównanie, no bo trochę zasadzone. Teraz się to uprawi resztę, bo w tamtą stronę jest cięższa ziemia. I to tak, no, tak średnio to im dalej, to tym gorzej. O, zobaczcie, tutaj butem nie mogę udłubać. I to przejadę resztę tego pola, no jak skończę, to będziemy dalej sadzili. Zrobione. A nie? Ty masz dobrze, a masz jak zasuwa za ciągnikiem. Się został w tyle. Nie no, nie nadąża. Sadzimy dalej. Nie Maniek? No, teraz pojedziesz na przyczepie. Nie będziesz musiał biegnąć za ciągnikiem. Nie Maniek? Ty jak niedźwiedź. Nie wiecie. Nie Macieczku? Pasuje. O. Spokój się.
Chodź ważnie, z powrotem. Tylko ostrożnie. Ty prawie bym się zabił, no.
No nie może nie nagrywać. Jak schodzić.
<laughs> Dawaj. Przyjechaliśmy z pola 60. Jeszcze doładujemy tą resztkę, bo na przyczepie by nam brakło. I tutaj w workach jeszcze trochę mamy. Też się to dorzuci na przyczepę i może jakoś na styk starczy. Zobaczymy. 24 skrzynie były z tej resztki w przechowalni. Jedna skrzynia to jest jedna redlina, także 24 redliny dodatkowo z tego, co wrzuciliśmy, będą. I tu podobnie 1/3 pola gdzieś nam została. Także jeszcze worki. To myślę, że powinno starczyć. Jeszcze paliwo wziąć, bo na pewno w 30 ubyło znacząco. Ważniak mówi, że zostaje, że nie wsiada na przyczepę. Zostań, tu masz fajnie chłodno. Mańka nie ma, ale jak się ciągnik zapali, to się znajdzie na pewno. O, jest tam przy drzwiach. Już głowa do góry, patrzy. Chodź tu, głupku. To uważaj, bo ci łapy tyle nie weszły. Dawaj na pokład. Maniu, dawaj na pokład. Chodź tu.
I ten kawałek skończony. Godzina 16. Tyle na przyczepie zostało. Niewiele. I trochę pewnie w sadzarce. No trochę w sadzarce jest. Trzeba będzie do skrzyneczek to wyrzucić. No i klin też nie za duży wyszedł, bo tylko na dwie redliny. Niekiedy wychodził na 8-10, a tu tylko na dwie. Także prawie, prawie mi to wyszło. I teraz sadzarkę odpinam, podczepiam opryskiwacz i robię ochronę i regulację w zbożach. A sadzić będę jutro. Jutro albo w sobotę, piątek, sobota, coś takiego. Będzie dokończone sadzenie. Ja jeszcze zapomniałem o tym łączniczku. Też trzeba 4 rajki posadzić, jedno okrążenie zrobić. Jeszcze trzeba całą sadzarkę załadować. Dobra. O połowę skrzyni za dużo wsypaliśmy, ale ogólnie jest pięknie. Przystaw łapę. Łapę przystaw. Halo. Maniek. Jaki ty zły jesteś. Najpierw trzeba trochę agregatem przejechać w niektórych miejscach. Ten kawałek. Dzisiaj mamy 14 maja. Za chwilę 14. No, ważne jak się cieszy, że sobie trochę pobiega po polach. Tam się coś zazieleniło z lekka. Jakiś chwast.
No, trochę chwastu wylazło. Trzeba to wszystko agregatem przejechać. Załadowane. Jeszcze nie zaczęliśmy, a pies już znudzony robotą. No ja nie wiem. To ja wstałem o 3:00, powinienem być zmęczony. A ty wypoczęty. No. Właśnie też dlatego tak późno zacząłem, ponieważ o 4:00 wyjeżdżałem w trasę, a wróciłem do domu właściwie przed 4:00. A wróciłem o 12:30. Także obiad na szybko zjadłem i w pole. Dzisiaj grube spodnie, kurtka zimowa. Wczoraj krótkie spodenki, krótki rękawek, jeszcze za ciepło było, a dzisiaj w kurtce, tak wam powiem, w sam raz. Połowa temperatury co wczoraj, dzisiaj. I jako tako chyba wyszedł ten pierwszy przejazd. Nawet nie najgorzej. Żeby tak tylko do końca utrzymać, to będzie dobrze. Nie Maniek? Ostatnia sadzarka na dzisiaj. Resztę dokończymy jutro. Tyle mamy, a tyle jeszcze zostało. Maniek, skończyliśmy. Wysiadamy. Zuch pies. Jest godzina po 17. Lekko po 15. Sina. Lekko po 15 zaczęliśmy, także 2 godzinki dzisiaj.
Piesy. Idziemy pracować. Chodź, ważniaku. Mończysław. Idziemy, chodź. Uwaga na ogon, bo będzie ała. Dzisiaj mamy 15 maja i pora w końcu skończyć sadzenie. Ciekawe, czy nam starczy tych sadzeniaków. Niedługo się okaże. Sprawdzam płyny eksploatacyjne w ciągniku. Ładuję i jedziemy. Ej, głupi! Chodź tu! Tu chodź! No chodź tu! No, skakuj tu! I zasadzone! Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dosłownie z 20-30 ziemniaczków nam brakło, żeby jeszcze jedną redlinę dociągnąć o te parę metrów, bo jeszcze było można kilka metrów ją podciągnąć tamtą. Taki minimalny klin wyszedł na jedną redlinę na połowie długości pola, czyli zboże idealnie też zasiane było. Maszyna już umyta, czyściutka, można ją odstawić.
Od razu lepiej. Sadzarkę jak na razie tutaj odczepiłem na palecie. Jak podczepię tura, to ją schowam tam, gdzie stała, za rozsiewacz. Kilka dni musi zostać pod chmurką. Ciągnik już schowałem do przechowalni i myślę, że to już wszystko w tym filmie. Więc jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!